Cześć, z tej strony Hgcef, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy otwierać shardy na razy dwa. Tak, tutaj mamy portal, zwiększone szanse na... Oczywiście mi się włączyło. Zwiększone szanse na legendy i epiki. Mamy też 140 Gorfed Brasklada. Jest to ok champion, ale i tak go nie zdobędę. Miejsce mam te, jak się nazywa, srebro mam i otwieramy. Dzisiejszy dzień nie jest szczęśliwy dla mnie na dwóch... O, zaczynam od epika. Niestety Hexia nie jest to dobry champion. Ma tutaj decrease defense. Nic ciekawego w sumie poza tym nie ma. Mówię, dzisiejszy dzień nie jest jakiś dla mnie za szczęśliwy, a to dlatego, że na dwóch kontach wylosowałem, z czego na jednym koncie miałem 11 shardów i z tego był aż jeden epic. I to jeszcze nie za ciekawe. No mamy Hexię, ona trafi do Volta, bo mi się wydaje, że nigdzie się nie... Drugi epic i to Hellgazer. Też nic dobrego. W sensie ona uderza całkiem mocno. Kto przechodził Brutal albo Nightmare, to wie. Ale generalnie nie jest to nic dobrego. Jakby wpadła kopia Apothecariego, to bym się cieszył. O, Altan, znaczy Elder. Epic i Wrask. Wrask jest dobry akurat, ale go mam już, podejrzewam. Tak, mam go. On generalnie dzięki temu pasywowi jest taki dobry. Coś taki dobry. On jest średni, ale jest ok. Czekajcie. Mam go tu chyba. Tak, mam Wraska. I on generalnie dzięki temu pasywowi, gdzie on kiedy dostaje critical hit, to leczy wszystkich o 10%. Jest dobrym healerem bardzo. Ale już jest kopią, więc nawet nie wiem, czy będę go do Faction Guardians dawał, bo tak naprawdę to by było tylko dla niego. No ale zawsze na Faction Wars może być drugi do pomocy. Dobrze. Jeszcze 8. Epic i Grash. Grash jest akurat bardzo dobrym epikiem. Lich tutaj ma Decrease Attack i Decrease Crit Damage. I on ma tutaj 100% szans po wyksiążkowaniu. Continuous Heal na wszystkich i jeszcze dodatkowy Continuous Heal, jeżeli ktoś dostał krytyczny hit. To jest naprawdę bardzo dobry champion.
Bardzo dobry epic. No i co? I się cieszę. Zawsze dobry epic jest lepszy niż brak legendy. Mówię, jeżeli by jeszcze trafił się kopia tego Apothecariego, to będę spełniony. Już tutaj dobrego epika trafiłem. Grash jest naprawdę ok. No, naprawdę ok, naprawdę dobry jest. Te same rarki, ja nie miałem kurczaków, to teraz już mam. Lego! I? Kyoku! Kyoku! O Boże! No i w tym momencie mogę zakończyć ten opening. Kyoku jedna zdecydowanie z najlepszych legend w grze. Świetna na Clan Bossa. Ona teraz mnie popchnie tak. Patrzcie. Weaken, tutaj Decrease Attack i HP Burn na AoE. Ally Protections, Block Damage. To jest świetny champion. Kyoku, muszę dosłownie. No. Otwieramy i zaraz otwieramy do końca i ja się tak przestraszyłem, tak się ucieszyłem. Jeszcze Kyoku. Naprawdę cieszyłbym się bardziej chyba tylko z Duchess. I czy będzie ostatni epic? No, no nie. Ale Kyoku. To jest dzisiejsza najlepsza rzecz, jaka mnie spotkała. To jest absolutnie fenomenalny czempion. Zresztą widać to po jej tych. No jest tak, jak mówiłem. Jeszcze ten fajny pasyw. No jest to absolutnie fenomenalny czempion. Zostawiam go z ubraniem. Poczekam na to, ale to jest absolutnie fantastyczny czempion. Czekajcie, nie mam żadnych legendarnych książek, aby bardzo bym chciał to wyksiążkować. Ale no, czekajcie, aż zmiksuję. Kurde, no. Brakuje mi. Czy mam złoto? Nie mam, kurde, no. Ale. O, dobra, to już mam w takim razie. Dam jej jeden Ascent. Dzisiaj jest poniedziałek, a nie, dzisiaj jest piątek, już mi się pokićkało. Dzisiaj byłem pierwszy dzień w szkole po rozpoczęciu, więc myślę, że jest poniedziałek. Przychodzę ze szkoły, a tu Kyoku, no. No i to jest absolutnie fantastyczny czempion. Czekajcie, czy mam tutaj. Jej się skalują rzeczy na defensie, więc akurat ten pierścionek z defensem będzie dobry. Ulepszę go tyle, ile mogę, czyli na czwarty level, bo na tyle mi starczy kapitału.
No dobra, no ja już skończyłem, mogę skończyć ten odcinek. Jak to teraz będzie wyglądać kozacko, patrzcie, Shadowkin, Kyoku, no zobaczcie. Jeżeli chodzi o tę frakcję, to cieszyłbym się chyba bardziej tylko z Yumeko. Bo Kyoku jest tutaj zdecydowanie drugą najlepszą legendą, więc teraz do kolekcji moich legend chwaliłem się, jakby to powiedzieć, cieszyłem się, że fajnym składem przeszedłem tutaj Secret Room na Doom Tower. Że tylko z Teleri, w sensie z Alliance Teleri. I tutaj miałem same legendy, to teraz do mojego grona legend dołącza Kyoku. Mam teraz jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą. Mam 7 legend. I Kyoku to będzie postać, którą prawdopodobnie będę robił teraz na 6 gwiazdek. Miałem robić rektor i kupiłem na rektorce masterki, ale myślę, że rektorka za ten. Myślę, że rektorka tu wypadnie z obiegu, ponieważ mam Kyoku. Więc rektorce podziękujemy na razie na Clanbossie. Co było, to się nie ten. Rektorce na razie na Clanbossa podziękujemy, co nie znaczy, że ona jest słaba, bo on to jest też jeden z najlepszych epików w grze. Więc jej podziękuję. Jeszcze teraz, patrzcie, mam 665. Kupiłem sobie Daily Gem Pack, więc będę mógł kupić Kyoku masterki. I co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Jeszcze czekajcie. Do następnego odcinka i cześć.